Przed nami, mam nadzieję, 90 minut niezapomnianych emocji. Napoli stawi czoła Granadzie. Bramkarz nie powinien mieć kłopotu z przejęciem tej górnej piłki. Piłka odbita i będzie rzut rożny. Dośrodkowanie z narożnika boiska. No, można powiedzieć, że bez wysiłku obronił ten strzał głową. I jest gol, proszę Państwa, ależ otwarcie. Mamy pierwszą, jakże ważną bramkę tego spotkania.
Obejrzyjmy to raz jeszcze. Znakomita centra. Bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
1-0. Przewaga nie jest bezpieczna. Lozano. Głęboka wrzutka w kierunku Insigne. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Fabian. Uwaga, mamy strzał. Niewiele brakowało, ale jednak słupek. Piłka z powrotem w grze. Dries Mertens. Fantastycznie! Szkoda, była szansa na wyrównanie. Schodzi do środka. Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Ładnie przechwycił piłkę. To może być wyrównanie? Gola, więc jednak wysoki pressing się opłacił.
Taki rozwój wypadku wisiał w powietrzu. Wykonali kawał solidnej roboty. Walczyli o każdy metr boiska, zmusili rywali do błędu i wykorzystali zdobytą przewagę. Brawo! Popatrzmy ponownie. Jeśli ktoś pozwala sobie zabrać piłkę niedaleko własnej bramki, to prosi się o kłopoty. I tak właśnie było w tym przypadku.
No, z tego miejsca można strzelać. Insigne! Tak, proszę Państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
Dries Mertens. Jest okazja do dośrodkowania. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Sędzia przywołał gracza do siebie, no i go upomniał.
Teraz musi mieć się na baczności.
Obronił!
Ależ kapitalnie to zrobił.
Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Jest gol dla Napoli. Teraz uspokoją nieco grę. Prowadzą dwiema bramkami. Powinni szanować piłkę.
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Wynik 3-1 nie daje gwarancji, jak mówi się w żargonie, dowiezienia zwycięstwa. I obie drużyny dobrze o tym wiedzą.
Inicjatywa teraz po stronie Napoli. Nie schodzą z połowy rywala. Trybuny wietrzą bramkę.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Dośrodkowanie z rożnego. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Bakayoko. Nieprawdopodobne! Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Uspokoili grę, cierpliwie teraz szykują następny atak pozycyjny. Pierwszorzędna interwencja. Do końca jeszcze 15 minut, o ile sędzia nie przedłuży.
Mertens e con il numero 8 Fabian Ruiz. Entra in campo con il numero 6 Mario Rui, con il numero 20 Piotr Zieliński e con il numero 4 Diego Demme.
Diego Demme zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.
Możemy jeszcze raz obejrzeć tę akcję. Co znaczy naprawdę dobre dośrodkowanie? No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Udany pressing, mają piłkę. I gol, proszę państwa!
Opłaciło się pracować w odbiorze już na połowie przeciwnika. Drużyna nie wycofała się, odzyskała piłkę, zanim obrona zdążyła się zorganizować i wykorzystała sytuację. Jeszcze raz oglądamy bramkę, która zdecydowanie obciąża obrońcę. Jak on mógł tak łatwo oddać piłkę rywalom w tak niebezpiecznej strefie? Nic dziwnego, że natychmiast wykorzystali taki prezent. Po meczu z pewnością nasłucha się od trenera.
Ładnie prostopadle. O tym strzale raczej będzie wolał zapomnieć. Główkował, ale spudłował. Dogrywa nieco za siebie. Jest! Co tu się teraz dzieje? Fantastyczna remontada. Odrobili ogromną stratę i teraz w końcówce jest wciąż nadzieja. Nadzieja na wyrównanie. Ależ tu się będzie teraz działo.
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. Gdyby tego nie wykorzystali, okryliby się wstydem. Przewaga 2 na 1, to musiała paść bramka. Każdy zawodnik wie, gdzie i kiedy.
Może dobić rywala? Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie. Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Bardzo dobre.
Koniec spotkania. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.